Muszę się sama połamać na własne życzenie. Nie pamiętam, choć bardzo bym chciała <laughs> pamiętać, jak to jest się czuć, kiedy nie boli nic. No ale niestety nie pamiętam. Może też dlatego też właśnie mój wizerunek jest taki kolorowy. Właśnie dlatego, że powiedziałeś, że moja rzeczywistość i codzienność nie jest do końca taka kolorowa, tylko raczej jest szara i ciemna. Wow, jak pani jest kolorowa, no pięknie, okaz zdrowia, no.
Mhm.
Sobie myślałam, no tak. Jakie w sumie inne wyjście, no nie? <laughs> Ile można leżeć i płakać. I ten stereotyp osoby chorej, przewlekle, niepełnosprawnej, która po prostu narzeka, nic nie robi, tylko płacze,
Mhm.
Mhm.
wygląda niechlujnie, że tak to ujmę.
Mhm.
Pewnie siedzi na wózku inwalidzkim i nie ma ręki albo nogi.
Tak.
Albo leży, tak.
Albo leży, no.
Dokładnie. No to czułam się jak najgorsza, moja najgorsza wersja mnie. Upadłam na dno własnego dna, <laughs> jak ja to mówię wtedy.
Mhm.
Tylko że to z środkami przeciwbólowymi też jest tak, że one po jakimś czasie przestają działać. Organizm też się przyzwyczaja, a ten ból, z którym miałam styczność, jest takim głęboko zakorzenionym bólem, że bardzo ciężko jest trafić. I wtedy pojawiło się właśnie moje motto. W ten sam dzień się pojawiło moje motto w mojej głowie. Czyli nawet jeśli twoje ciało i umysł się poddaje, możesz dużo więcej niż ci się wydaje. Ja to motto sobie od razu spisałam na kartce i powiesiłam na ścianie. Nie rozumiem tego stereotypu, to tak jakby osoby z niepełnosprawnością czy osoby przewlekle chore po prostu miały bana na wszystko. Ty nie możesz się cieszyć, ty nie możesz się realizować, ty nie możesz w żaden sposób się spełniać, ty nie możesz zrobić niczego szalonego, co sprawi ci radość, bo automatycznie ty nie masz problemów.
Mhm. Mhm.
No nie, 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 nie. To tak nie działa. Czasami jest tak, że trzeba właśnie pomimo tego cierpienia, pomimo tych problemów, które masz, bo każdy z nas ma jakieś problemy, tak? To my decydujemy o tym, czy my w tych problemach i w tym cierpieniu się, jakby to powiedzieć, utoniemy i zostaniemy tam, czy my pomimo tego wszystkiego, co jest złe, jakkolwiek, spróbujemy coś przeżyć, spróbujemy się z czegoś cieszyć.